Siemanko, witajcie w nowym odcinku z Call to Arms Gates of Hell Ostfront z naszego moda Mace. No i tak, e, ostatnio była trochę bolesna obrona, no ale cóż, mm, już naprawiam jednostki. I teraz będziemy się bili znowu z Związkiem Radzieckim, z Armią Czerwoną, już wam pokazuję. Miałem dosyć sporo map, ale akurat tu są punkty yy, do tego badań. I inne mapy nie chciałem akurat się tu bić, będzie ciężko, ale mam nadzieję, że coś ciekawego na mapie Olkatówka. I głównie będziemy musieli podziałać, yy, już wam mówię, moździerzami. I w ogóle odblokował mi się, znaczy po prostu pewnie dlatego, że mam tyle kasy, E sto, który jest mega silny, ale nie będziemy go używali, bo to by był trochę cheat, powiedzmy, tej kampanii, więc będziemy dopiero może kiedyś tam użyjemy go. I tak, weźmy sobie na pewno, bo ostatnio zdobyliśmy trochę tego sprzętu, posprzedawajmy to. To też, to też, tu widzicie taki sprzęt śmieszny, to też. To sobie zostawię. F K to też jest do sprzedania. Ten czołg też. To tak samo, bo będziemy mieli lepsze już czołgi. Tu jest cacy. Przy okazji chciałem zachęcić nowe osoby do subskrypcji. Dzięki temu wspieracie mój kanał, szybciej się rozwija, daje mi to dużo motywacji, jesteście na bieżąco z odcinkami. No wam się wtedy wyświetlały. I tak, w drzewku badań, no nie mamy za dużo tych punktów niestety. Myśl-, I myślałem, żebyśmy poszli dalej w te czołgi, czyli yy, może nie tyle co tutaj te sztuki, co tu jeszcze jest taki dziwny czołg, ale jego też patrzyłem, to nie opłaca się. Pójdziemy w F jeden i dalej w F dwa. Dobrze by było jakoś, kurczę, ale no ciężko coś tu z mi wykombinować. Te trzy punkty zostawię po prostu. Już wam pokazuję. No i tak, ten czołg ma troszkę mocniejszy pancerz od D. O. No i weźmiemy jego. Myślę, że przyda się nam. Ja mam sentyment do tych czołgów, ponieważ w Condemned Panzers nagrałem się nimi. Tylko nie wiem też ile tych czołgów, bo tego M G mamy. Dobra, weźmy. Ehm, to na pewno. Możemy wziąć to. Też się przyda. No i myślę, że przyda nam się na pewno jeszcze piechota. Tylko jak my ją tutaj rozmieścimy? dziesięć punktów. Tutaj czternaście brakuje. To myślę, że to przerzucimy. A, można tak robić. Yy, tutaj.
Myślę, że to będzie w porządku. Tutaj dwa punkty i tutaj mamy cztery. Nie wiem, czy inżynier nam się akurat tutaj przyda, ale myślę, że tak będzie w porządku. Nie wiem, czy też które jest lepsze działo. sześćdziesiąt dwa. No, tyle, tyle chyba samo. Tak. No dobra. To myślę, że możemy rozpocząć zabawę. Patrzę tylko, czy uzupełniliśmy wszystko. Jedziemy z Armią Czerwoną. Ok. Jeśli to, to mądrze rozegramy, to będzie spoko. Nie powinno być strat, ale już widzę, że nie będzie wcale tak prosto. Niech się tylko mi troszkę to rozjaśni. Mamy nawet fajne tu kolorki. Dobra, na początek tu sobie podjedziemy. Musimy przede wszystkim korzystać z moździerzy, bo moździerze to jest taka podstawa podstaw. Też tu zapraszam. Wy tutaj. Gdzieś kolejny niby mi czołg pokazuje, ale on jest tak ukryty dobrze, że ja go nawet nie widzę. Gdzie on jest? A, tu jest. Chodź tu. Bardzo mnie cieszy ogólnie też, <clears throat> sorki, pozytywny odzew z tą serią. No, nie było, nie widziałem nigdzie, żeby ktoś grał w, z tego Mace Moda. A moim zdaniem jest naprawdę ciekawy. Dobra, chodźcie tu. Zapraszam. A was tutaj też. Chodźcie, chodźcie. Co tu mamy? Tu mamy M G, tu też mamy takie cudo. Niestety, jak nam trafi coś siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt sześć, takie jak tam była armatka, no to będzie słabo. Ale no, zobaczymy, mamy sporo amunicji. Nasi tu biegną. Chodźcie też tu. Dobra. Też tu zapraszam. Nie wiadomo, co oni tutaj nam, z czym tu wyskoczą. Boję się troszeczkę też otwierać tu. Dobra, piechota. Chodźcie.
Okej. Oni mają sporo życia, aczkolwiek... O. Asystent K M żołnierzy górskich. No proszę, proszę. Chodźcie tutaj, panowie. Skryjcie się. Ojej, nie to, kurczę. Chować się. Ej. Szybko. Kurczę, nie mam medyków, teraz się zorientowałem chyba. Albo mam. Mam chyba, nie? Mam, dobra. Od razu medycy, chodźcie tu. Uuu, widzę, że Z I S nawet przyjechał. Nie wiem dlaczego. Zaużywają. No i... Dobra. Coś dostaliśmy? Nie. O! B A mają, no proszę. Też tu zapraszam. Zapomniałem, co to jest za składzik, to jest jedyneczka. Chodźcie też tu śmiało. Chodźcie trochę bliżej. I ty tak, e, tu, żeby obserwować, czy oni nas flankują, czy nie. Aha, prują. Dobra, gleba, gleba. No tu jest nieprzyjaźnie dla nas. Dobra, bierzcie to M G w takim razie. Tu, tu, tu. Tu już nie wiem, co tu mamy. Medyka mamy. Dwóch, chodźcie. Dobra, na razie jest spoko. Okej. Dobra, bardzo poproszę od razu moździerz. Tu też widzę, mamy skład. P P T D S ko tu jest nasz, dobra. Mam nadzieję, że on będzie nam yy, służył cały czas. Miło by było. Dobra. Dużo mamy tego M G, aż za dużo. Ale dobra. I tu też moździerza zapraszam. Dobra, walą. Dobra, nikt nie, nikogo chyba nie straciliśmy, mam taką nadzieję. Chociaż... Nie, to Rusek jest, bo ma uszankę. Okej. Tu wszyscy cacy też, dobra. No, wytrzymali są. Dobra. Szybciutko. To jest.
Ej. Jeden niech tu. Dawaj. Tu się... O kurde, no wlazłeś prosto pod granat. Chłopie. Hej. Jeden na razie nam żołnierz tylko padł, więc nie jest moim zdaniem źle. Okej, w takim razie bierzemy czołg i jedziemy tu. Ja myślę, że oni nam jakieś mają tutaj niestety yy, te... O, uwaga, uwaga panowie, bo granaty oni też rzucają. Dobra, M G, szybko. Gdzie jest to M G? Dawać tu. Prójcie w nich po prostu ile wlezie. Moździerz też tu. To też tu zapraszam. Na razie e, ładnie, ładnie. Tu szkoda mi tego żołnierza, no ale cóż. Dobra, możecie wyjechać trochę. Ciekawi mnie, ciekawi mnie co tu jest. E, jak tu ludzie też są. Dobra, to wy jesteście oddział trzy. Także też tu zapraszam was. Tu. Armatkę tu. Mhm. Dobra. Wy powinniście tu ogarnąć, dlatego chodźcie tutaj. Was tutaj zapraszam. Tak samo wy możecie tutaj być. No zaraz zobaczymy, co tu oni mają. Jest to bardzo długie, nie ukrywam. Spora mapa. Chodźcie. Możecie nawet tu wjechać, tak mi się wydaje. Pepeszy mają. O! Dobra, stop. Gdzie tu miny? No, nie... O, właśnie o tym mowa. Już jednego. O kurde. Pepe pewnie padł mi. Chociaż nie wiem, czy to był Pepe. No niestety. Dobra, my medycy. O kurde, gdzie są medycy? O kurde, szkoda. Rzut min.
No, to był chyba Pepe. Niestety padł. Kurczę. Dobra, rąbcie, rąbcie w nich. Gdzie mam medyków? Tu są, dobra. Chodźcie w takim razie i... No nie wiem, możecie pomóc im chyba. Aczkolwiek... Kurczę, niebezpiecznie tu jest. Bardzo. Niestety z minami to zawsze są problemy. Musimy kiedyś użyć wreszcie tych saperów. Może by to coś rozwikłali z tym zagadkę. Kurczę, akurat nam szkoda. O kurde. Panowie. Uuu, dużo tu, tu będzie ciężko to zdobyć. Bardzo dużo ich tu jest. Dobra, bierzemy czołg w takim razie i dawajcie. No, moździerz trzeba użyć przede wszystkim. Ej, panowie. Tu. Gdzie są moździerze? Jeden jest tu. Drugi jest tu. No to dawać tu. Przeprowadzić go. Bo tutaj to nie ma co w ogóle. Ojej, ja. Niedobrze. Kurczę, jak miny, jakie są dobrą przeszkodą dla piechoty i dla nas, to się przekonałem to na odcinkach innych też. Nie, nie ma co nawet tutaj wchodzić, omijać trzeba te tereny po prostu. Tu, o, z miotaczem ognia. Mam nadzieję, że rozwalicie to. Tu też takie cudo mają. Panowie, weźcie ich, wspomóżcie jakoś. Ej. Dobra, chodźcie, chodźcie w takim razie. Dobra, kładźcie to i nawalajcie. To jest bardzo niemiło, nie ukrywam. Dawać, dawać, dawać. Nie jest źle nawet, ale... No. Ej, ty też się tu schowaj, panie, panie, panie. Dostaniesz zaraz to, zaraz to. No szkoda mi tego Pepe. Kurczę, no. Myślałem, że będzie z nami. I tak, cztery odcinki pożył, no. Dobra.
No i co? Ten moździerz coś daje? Walcie w nich tu, bo oni mają Maksima, kurczę. Powinniśmy użyć... Dobra, chodźcie w takim razie tu. M G też tutaj dawać. No, walić, co, nie macie? O matko, nie mają tego. Kurde, fatalnie. Dobra. W takim razie trzeba użyć pancera naszego, naszej czwórki. No, chodźcie, chodźcie. Dobrze, nie mają moździerza tutaj. No dobra. Ruszcie tyłki w takim razie. Kurczę, ci nie mają jak za bardzo tutaj. Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Jakoś tutaj uda. Ej, wy go rozwalcie, dobra. I tu. Śmiało. Kurczę, nie zaatakowali nas więcej razy, aż jestem zadziwiony. No, come on. Aż mnie to zszokowało. Eee... No nie mają. Co to jest? O kurde, trzydzieści siedem. No, przywalili nawet. U. Dobra. No tu też sytuacja jest w miarę opanowana. Dobra. Mm. Moglibyście, nie ukrywam, zdobyć tamten samochód opancerzony. O, właśnie. Tu widzę, że sytuacja jest też taka dziwna trochę. Nie do końca mi się podoba. Dobra, chodźcie tu. Trochę za dużo tych jednostek. Ja nie ogarniam, nie ukrywam, jak jest więcej. Bo łatwiej mi jest na jednym punkcie się typowo skupić. Dobra. Wy tu podjedźcie. Panowie, chodźcie tutaj. Ciężko też mieć tak... U, u, u. Dobra, kontynuuj.
Niech jeden tu chłop jest tu? Jest tu.
Para combatir.
Wspomniałem, że tu jest to B A. Niech też to zdobędą. Okej, no sytuacja... Nawet dały radę te czołgi. Bałem się, że będzie gorzej. Eee... No i tak. Tu już naprawia. Bardzo dobrze.
¿Cuáles son sus órdenes?
Tu panowie też chodźcie.
Aquí estamos.
Naprawiaj. Sprzedamy to za dobrą, za dobry hajs. Nie ma co się tym przejmować. Eee, tu to, to jest T dwadzieścia sześć. O proszę. Dobra, jeden niech stąd wyjdzie.
¿Tiene algo para nosotros?
Proszę mi to naprawić. Tak jest. No ładnie. No, dobra. Możemy dalej tu. Wyjdźcie tutaj nawet. I pancer to pancer jednak. Nie, dobra maszyna naprawdę. Ci też mają takie działeczko. No i mogą to ruszyć normalnie. Tutaj też naprawiają. Tu dostali, weźcie to też naprawcie.
Esperando sus órdenes, capitán.
Szkoda, kurczę, no nie ukrywam, ciężko mi jest. Najbardziej mi <laughs> szkoda tego Pepe, no. Ale to chyba był, no bo był Her. Chociaż... Nie wiem. Nie no, nie mam go. Mi się wydaje przynajmniej. Był napisany dowódca, więc... Posłałem go niestety trochę na miny. Że gdzieś się odnajdzie, ale nie wiem.
Sus órdenes. ¿Cuáles son sus órdenes?
Eee, weźcie też się naprawcie.
Preparados para combatir.
No dobra. I coś tu jeszcze jest do zdobycia, bo mi pokazuje, nie, to jest tylko to.
Sí, señor.
I tu jest, dobra, jeszcze to T dwadzieścia sześć. No, naprawdę poszło szybko to, myślałem, że jeszcze będą atakowali.
Preparados para combatir.
Tą ciężarówkę też możecie. Jak wszystko, to wszystko, także no.
No, bardzo dobrze. Robimy sobie foteczkę pamiątkową. No, ogarniacie? Ogarniacie, no dobrze. Tu też, tu też cacy, możecie też tu naprawić. Ta, no ciekawy jestem, jak ci saperzy z tymi minami i tak dalej to działa. Nie próbowałem tego jeszcze w żadnej e, kampanii.
Sus órdenes.
O, wiem co możecie.
Esperando sus órdenes, capitán.
E, ty nie możesz, ta?
Por supuesto. ¿Cuáles son sus órdenes?
A ty? Też nie możecie. To co, ten Maxim został
Allá vamos.
e, tak rozwalony, że ja nie mogę jego użyć? No nie mogę chyba. Dostał tak. Tu coś za to jest. O, ale też mi pokazuje, że
A sus órdenes, comandante.
mam jak jego w ogóle zdobyć. Trudno. Dobre jest i to. Naprawiają elegancko. To też możecie jeszcze naprawić. No i trzeba iść w te lepsze czołgi, lepsze. Cały czas.
¿Tiene algo para nosotros?
To to w ogóle taki śmieszny ma pancerz, że szok. Naprawdę, ja myślałem, że już T trzydzieści cztery walną. To jest ciekawy czołg w ogóle, bo to jest miotacz ognia. To też jest yy, wyróżniające go pośród innych. Ta, z tą amunicją też tu jest trochę słabo.
Lo que usted diga. A sus órdenes. Sí, señor. Vamos para allá.
Ta, wszyscy się tu wpakowali, możecie to też naprawić, więcej punktów będzie. Ciebie też tu zapraszam.
Para combatir.
Okej. To też możecie naprawić, już żeby tylko można było wsiąść i git. To to zostało. To ty już możesz też wsiąść, no ale dobra.
¿Tiene algo para
Coś tu jeszcze do naprawy? Nic. Ten też. Muszę kupić te ciężarówki.
Vehículo listo.
Wreszcie może w przyszłym odcinku. Zobaczymy. Będziemy się znowu bronili. Ale do obrony, no to akurat trzydzieści siedem to może nam się przydać w sumie, bo jakieś samoloty i tak dalej. Ja ostatnio trochę przestałem na te samoloty zwracać uwagę. Jest spoko.
De acuerdo. Aquí estamos.
Dobra, zapraszam. Mocno zniszczony ten czołg jest. No, tylko gąsienica. Też paliwem. Dobra. Jak smok wawelski będzie ział ogniem. Tu. Spoko.
Esperando sus órdenes.
Tu zapraszam do Ziska. Tylko ten Zisek to co? On nic nie ma, nie? To jest taki zwykły, no właśnie, transport. Tylko do tego wsiadamy i
Sí, señor.
ładnie. Ale widzicie, oni mieli już obronę taką, no, pod tym względem mocno, mocno. Te miny nieszczęsne. Coś tu jeszcze jest? Nie ma, dobra.
Preparados para combatir.
Ta, tu jest... No nie, chyba go straciliśmy niestety.
Esperando sus órdenes, capitán.
Jezus jakiś, kurczę. Z Argentyny? Czy co? Dobra, tu jest git. No, chłopie, naprawiaj to. Bo to może jeździć, nie? Ta, to jest... Też nie ma pancerza, nic. To nawet pięćdziesiąt trzy na godzinę jeździ. No i dwoma czołgami żeśmy to zrobili. W sumie idealnie tutaj trochę nas wspomogli, ale dział nie mieli żadnych. Jestem już zadziwiony. Chyba że tu gdzieś mają. Ale ja już tam nie podjeżdżam, żeby nie było strat.
Aquí estamos.
Dobra, zapraszam do T dwadzieścia sześć. No, dobra. No i co? Zamykamy. Trochę żeśmy stracili. Najbardziej mi tego P P. Szkoda. No ale cóż. On miał dużo doświadczenia. W paru nas akcjach yy, myślę, że dostanie czerwony krzyż. Znaczy ten, mówię. <laughs> Czerwony krzyż. Żelazny krzyż. Za odwagę. dziewięć, wow, dziewięć punktów, to ładnie. I co, mamy to? Mamy sprzęt. Go od razu, chociaż nie wiem, czy go sprzedawać tak od razu. A myślę, że tak, bo i tak to jest syf. Zostawimy sobie tylko to, Zisa też sprzedamy, to też i to też. Mamy sporo pieniędzy. No i co, następna to będzie obrona przed Amerykanami na mapie Narwa. Zobaczymy, co tam Amerykanie przeciwko nam y, zastosują. No ale mamy już sporo punktów, więc myślę, że pójdziemy do przodu z czołgami i tak dalej. Zobaczymy. No i co, jeśli się podobało, możecie zostawić lajka. Zawsze mi to pomoże w rozwoju kanału. Yy, no i trzymajcie się. Do następnego odcinka. Hejka.